Na ciebie spalam się. Widziałem cię w Sopocie,
Witam Was w tych pięknych okolicznościach przyrody. U nas w Lubuskiem troszeczkę w końcu ścięła zima. Dzisiaj chyba jedyny taki porządny, mroźny dzień, bo zapowiadają nawet minus 12 stopni po południu, a od jutra znowu odwilż, więc postanowiłem wykorzystać ten krótki kawałek zimy i wybrać się na zimowe pstrągi nad niewielką lubuską rzeczkę, w której podobno one występują. Znaczy nie podobno, bo zdarzało mi się już w niej łowić, ale dawno temu, więc chcę spróbować, czy jeszcze tutaj ukrywa się jakiś pstrążek w tej małej rzeczce. No nic, schodzę na dół nad rzekę i zobaczymy, czy uda mi się przechytrzyć jakiegoś kropkowańca. Pierwsza miejscówka obrzucana. Nic tu się nie wydarzyło, ale myślę, że też chyba za płytkie miejsce i tak naprawdę nie było tu pstrąga. Idę dalej, tu mam taką kawałeczek dalej też drugą miejscóweczkę już obczajoną, że tak powiem. Byłem tutaj parę dni temu na spacerze.
I no, że tak powiem, obszedłem sobie kawałeczek tej rzeki, wytypowałem kilka miejsc. No i teraz zmierzam ku takiemu, myślę, że bardzo ciekawemu dołkowi. Troszkę głębszy, ta rzeka jest bardzo płytka, tutaj 20-30 cm to jest taka średnia głębokość. Dołki półmetrowe to są już miejsca, gdzie może się czaić pstrąg, a wszystkie głębsze miejsca to są prawie bankowe miejscówki. Także za chwilę zobaczymy. Dojdę do tej fajnej miejscóweczki i zobaczymy, czy tam coś się chowa. Przyznam szczerze, że tą miejscówkę uważałem za bankową, ale nic tu się nie wydarzyło.
No cóż, prawdę powiedziawszy, to ze mnie też żaden pstrągarz i dopiero się tego uczę, ale próbuję. Idziemy dalej, szukamy następnej miejscówki i zobaczymy, co się dalej wydarzy. Staram się być cicho, chociaż po tym śniegu chodząc nie do końca da się być cicho, no ale staram się jak mogę. Mam nadzieję, że wychodzę jakiegoś pstrąga. Zobaczymy. Jak nie, to tak czy inaczej bardzo fajnie spędzę popołudnie. Samo przedzieranie się przez te krzaki tutaj to już jest wyzwanie. A co dopiero dostać się jeszcze do miejscówek, potencjalnych oczywiście miejscówek, gdzie stoją ryby. Spróbuję przepchać się tędy. No, tu będzie troszkę lepiej. No jedno, co na pewno Wam powiem, to miejsce jest mega urokliwe i nawet jeśli nie zaliczę żadnego kontaktu z rybą, to na pewno sam spacer będzie bardzo udany. Świeże powietrze, las, cisza, spokój. No kurczę, pięknie. Zobaczcie, tam w dole jest rzeczka gdzieś. Troszkę ją widać. Lekko szumi, nie wiem, czy to słychać. No jak się nie ruszam i nie szeleszczę, to pewnie wtedy tak. Zobaczymy, postaram się dojść do następnej miejscówki. Tu szczerze powiedziawszy jeszcze dalej nie byłem, więc nie wiem, jak woda wygląda. Ale tam spływa do rzeki jakiś strumyk i to chyba on szumi. A ja tutaj spróbuję gdzieś jeszcze rzucić za pstrągiem. Było wyjście. Spróbuję jeszcze raz. Nie wiem, czy to było widać na filmie, ale w końcu miałem wyjście pstrąga do przynęty. Lekko uderzył, ale odbił się od niej. Spróbowałem jeszcze kilka rzutów. Nie ponowił, więc nie będę go tu męczył. Pójdę dalej, a może w drodze powrotnej spróbuję jeszcze tutaj obrzucać tą miejscówkę. Ale jest dobry znak. Zerwałem jakiś czas temu większą przynętę, założyłem mniejszą, taki bardziej kleniowy woblerek niż pstrągowy, no ale okazało się, że do niego rybka wyszła. I teraz pytanie, czy tam na tych poprzednich miejscach były ryby, a nie wychodziły do tego dużego woblera, czy może po prostu akurat w końcu trafiłem na miejsce, gdzie ten pstrąg stał. No, w sumie nie jestem w stanie tego stwierdzić, więc idę dalej i szukam pstrągów.
I powiem Wam szczerze, że tak można by iść i iść wzdłuż tej rzeczki i tu za każdym zakrętem jest jakaś potencjalna miejscówka, w której może stać pstrąg. I ja już od kilku zakrętów mówię sobie, dobra, to już będzie ostatnia miejscówka, później za następnym zakrętem ostatnia miejscówka. I tak prawdopodobnie mógłbym iść aż do zmroku, bo jest tu tak pięknie, ta woda jest tak urokliwa, że właściwie nawet nie brakuje mi tego, że nic nie złowiłem. Jest po prostu pięknie, a do tego po w sumie kilku miesiącach posłuchy wędkarskiej to nawet taki spacer zimowy nad taką piękną rzeczką to jest coś wspaniałego. Dzisiaj już kończę. Oprócz tego jednego wyjścia pstrąga, dobrze, że było, bo to fajnie. Podejrzewam, że niestety tych wyjść było tak mało tylko dlatego, że tych pstrągów jest tu niestety bardzo mało. Wiem, że nazwijmy to miejscowi łowią je na robaki, no i idą do konsumpcji. Trzeba przyjechać następnym razem albo odwiedzić kolejne miejscówki, bo tych kilometrów rzeki jest tu sporo i tak naprawdę co kilkadziesiąt, co kilkaset metrów jest potencjalne stanowisko pstrąga. Mi się to strasznie spodobało. Powiem Wam, że chyba jestem piąty raz w życiu na pstrągach, a złowiłem jak do tej pory jednego, z tym, że złowiłem takiego jak na mnie to fajnego, bo około kilogramowego pstrąga. No i wtedy mi się ta lampka zaświeciła, jeżeli chodzi o te ryby. Spróbujemy. Myślę, że za parę dni, może za tydzień, wybiorę się tu znowu. Nie wiem, czy na ten sam odcinek, bo tu wydaje mi się, że po prostu jest ubogo w ryby. Pojawię się na innym odcinku rzeki i spróbuję na innym wyszukać tego pstrąga. Zobaczymy. A jak nie, to wydaje mi się, że będę ich szukał w tym roku jeszcze na innych rzekach. Mam niedaleko bóbr, Kwisę, Nysę Łużycką, na której są pstrągi i chyba ta wiosna, czy też zima właściwie jeszcze, upłynie pod znakiem właśnie nauki pstrągowego rzemiosła. Ja się z Wami żegnam teraz. Życzę wszystkiego dobrego w nowym roku i do zobaczenia niedługo na kolejnym filmie na moim kanale. Pozdrawiam, trzymajcie się.